Siemanko, jestem Ariel, a dzisiaj zabieram Was do górskiego giganta, do twierdzy Srebrna Góra.
Dzisiaj zabieram Was w naprawdę wyjątkowe miejsce. Startujemy od Domku Rzemiosła, a potem dzieje się grubo, bo wchodzimy do największej górskiej twierdzy w Europie. Będzie trochę historii, trochę akcji, coś pysznego do zjedzenia, nocleg z klimatem, wiszący most i monumentalny wiadukt. No to co? Lecimy!
Najpotężniejsza twierdza górska Europy wciąż rządzi Dolnym Śląskiem? Przekonamy się. A dodatkowo gdzieś schowam kopertę z kasą. Szukajcie jej. Znajdujemy się w Domku Rzemiosła, gdzie na przykład odwiedzający, którzy wykupią dodatkowy pakiet, mogą sobie popróbować zawodów, które kiedyś były wykonywane. Na przykład można lepić w glinie albo jak kołodziej, właśnie składać koło. Naprawdę takie przydatne zawody, które kiedyś były bardzo powszechne. Teraz już są troszeczkę mniej, ponieważ wiecie, jak to wszystko wygląda, zostało zautomatyzowane. Ale zobaczcie, jak tutaj wygląda. A tu macie gęsi, które gonią ludzi.
Domek Rzemiosła to taki wehikuł czasu w wersji handmade. Ludzie z pasją pokazują tu, jak kiedyś robiono rzeczy codziennego użytku. Bez maszyn, bez plastiku, za to z duszą. Można zobaczyć, dotknąć, a nawet samemu coś stworzyć. Pachnie drewnem, brzmi narzędziami, klimat 10 na 10. A teraz czas ruszyć dalej. Kierunek twierdza. Let's go!
Skoro tu jesteś, to musiałeś coś o niej usłyszeć. Na pewno usłyszałeś, że to jest największa górska twierdza Europy.
Tak.
Nie ma w Europie większej górskiej fortyfikacji i niezdobyta, tak jest.
I niezdobyta.
Tylko dlaczego ona tu jest? To jest dobre pytanie, bo no zauważyłeś, że jesteśmy na końcu świata tak naprawdę, nie?
No, troszeczkę tak.
Pięknie, pięknie położony teren, ale ta przeprawa przez góry nie jest jakaś arcyważna. Nie ma tu ważnego miasta, ważnej rzeki, ważnej drogi. Dlaczego tu twierdza jest? Fryderyk Wielki, król Prus, który nakazał budowę tej twierdzy, zdobył Śląsk na Austriakach. Chciał pokazać, to jest teraz szefem.
Fryderyk nie żartował, jak postanowił postawić twierdzę, to największą w Europie. A skoro już tu jesteśmy, rzućmy okiem na te armaty. Na końcu odcinka może nawet jedna z nich przemówi, więc warto zostać do samego końca.
To jest armata 12-funtowa. Co to znaczy? Dzisiaj jest kaliber, nie?
Tak.
Średnica dziury w lufie, upraszczając.
Mhm.
Kiedyś masa pocisku określała wielkość broni. Wszystkie pociski w zasadzie były żeliwne i okrągłe. To wiadomo, kulka cięższa, kulka większa.
Mhm.
Kula 12 funtów to jest takie circa 6 kg. Wystrzelona z tej armaty na 2 km poleci.
12-funtowa armata, tylko sobie wyobraźcie ten huk. Na szczęście my będziemy tylko patrzeć, albo i nie tylko.
Wyposażenie żołnierza. Zacznę od butów, no bo buty dla żołnierza to jest podstawa, to najważniejsza część garderoby.
Mhm.
Kamasze. Często ludzie na buty mówią kamasze.
Mhm.
But to but, kamasz to kamasz.
No i co sądzicie o stylówce pruskiego żołnierza? Kamasze, getry, mundur na sztywno, zero wygody, ale za to full klimat. Czekam na wasze opinie w komentarzach.
O, to jest taka realna, jeżeli chodzi o...
Rdzeń twierdzy. A teraz kółko poleci cała twierdza.
Okej.
Ja pierniczę. Grubo. Ogólnie no, ja szczerze mówiąc o niej aż tak dużo nie wiedziałem. Praktycznie wiedziałem, że jest taka twierdza u nas w Polsce, ale nie wiedziałem, że ona jest taka ogromna, szczerze mówiąc. Jak ja tutaj przyjechałem i już zacząłem oglądać, patrzeć, jak to wygląda, jeszcze zwłaszcza na makietach, jeszcze wczoraj latałem dronem. Kurde, jakie to jest wielkie, nie? Że jakby moim zdaniem jest bardzo mało informacji na ten temat i ja się bardzo cieszę, że tu przyjechałem, bo dla mnie to jest super.
My też.
A teraz czas na coś zupełnie innego. Najpłytsza studnia 6 metrów. Taka domowa klasyka, ale najgłębsza aż 84 metry w dół. Serio, aż się kręci w głowie od samych liczb.
Za chwilę wejdę w to koło i będę chomikiem <laughs> w tym kole, będę wyciągał wodę z studni.
Będziesz miał beczkę własnej wody.
O!
I twoja własna już nie, już koniec, po robocie, chłopie.
O Jezu! Mam dosyć.
<laughs>
Serio, tak na początku chwaliłem, ale nie jest to łatwe. <laughs> Tak. Idziemy się napić wody. Bęc.
To jest twoja woda. <laughs> Jak beczka wyszła, takim bosakiem ją się przechylało, żeby się przelało tutaj do tej wanny.
Okej.
No i stąd wedle potrzeb.
Jest woda, nie będę tutaj wchodził, bo nie wolno. No, ale tutaj jest moja woda, własna, studzienkowa.
Z własnym trudem wykonana.
Tak.
No jakbyś na...
Jutro zakwasy.
<laughs> Jak strzelano? Strzelano dosyć podobnie jak dzisiaj się strzela.
Na śmierć.
Z tym, że żołnierz piechoty przed wystrzałem powinien głowę do tyłu odwrócić. W ten sposób celowo. Tak.
Aha.
Po wystrzale broń do jednej ręki na wysokość pasa. Odciągam kurek, ja go muszę otworzyć. Ja mam ręce zajęte. Czym otwieram? Zębami. Nie wolno tylnymi zębami, bo zaślinie proch. Proch wilgotny, karabin nie wystrzeli. Tu jest kulka na końcu.
Okej.
Wrzucam to wszystko.
Upychamy.
Ubijam. Karabin jest gotowy do strzału.
O kurde! Jaki to był wystrzał, nagrałeś to? Ja.
Wystrzeliło, prawda?
Ile ognia w ogóle!
Łyżka prochu teraz eksplodowała, czyli około 8 gramów eksplodowało.
Jak to wyglądało w ogóle, nie? <laughs> Ja nie wiedziałem, że to tak będzie wyglądało. Ja myślałem, że będzie pip, <laughs> takie boom.
Rąbnęło, dokładnie.
Ale to się cały dymem zrobiło ogólnie. Ja poczułem w środku jak ten, no.
Uderzenie tutaj, prawda? Są powiedzenia, bo mówisz, zobacz, że jeden wystrzał, ile to jest dymu.
No. Tak, no.
Jest zadyma, nie? Jak coś się dzieje, to jest zadyma, bo jak się strzelano, to było bardzo dużo dymu.
Tak, no. Zadyma, no. A, no.
Czas na finał z przytupem, czyli wystrzał z armaty. Szykujcie uszy, bo to nie będzie ciche puf, tylko pełne historyczne boom.
Pierwsza czynność. Każdy przyrząd, który się wkłada do lufy armatniej, trzyma się chwytem artyleryjskim.
No. Okej, dobra, żeby...
Nie za kciuk, tylko w ten sposób.
Dobra.
Jeśli coś eksploduje, wyrwie ci z rąk, a nie wyrwie ręce, prawda?
Tak, nie, wyrwie.
Czyli wprowadzasz do lufy.
Chwyt małpi chyba to.
Małpi chwyt. Kręcimy, całkiem kręcimy. A gdzie kciuk trzyma?
A, no.
Aha, wyciągamy.
Okej.
Teraz idzie wycior. Wycior nie czyści, wycior wychładza lufę. Jeśli byśmy strzelali raz za razem, lufa się rozgrzewa, wkładamy tam materiały wybuchowe, jest niebezpiecznie.
A, okej. No. Tak.
Dlatego wyciorem się przeciera raz, dwa, trzy, trzy razy. Ciach. Wyciągamy ładunek. Ja ładunek mam przy sobie.
Okej.
Ładunek wygląda jak kebab marki Rollo.
Okej.
Były gotowe pakiety. Proch, przybitka i kula. Wszystko razem w płótno nawoskowane, zawinięte.
Okej. Dobra.
Wprowadzamy delikatnie, troszeczkę się może odsuń. Tak, wprowadzamy ładunek na przodek lufy. Sprowadzamy do komory ładunkowej. Umieszczamy w komorze. Przybijamy ładunek.
Okej.
Teraz szpilą należy przebić tego kebaba, żeby nam tam sosik, tak, sos do środka wszedł.
Okej. Żeby do prochu.
Podsypujemy tak zwaną ścieżkę prochową.
Okej. Zębem. Dwoma.
Tak jest.
To jest proch.
To jest czarny proch, tak jest. Armata jest gotowa do strzału.
Na co ja się piszę? <laughs> Zostawcie suba.
Uwaga! Ognia! O, co nie lubicie ta armata.
O kurde. Jakie echo, nie?
Ale jednak polubiała.
Ciekawe, czy kogoś zastrzeliłem.
<laughs>
<laughs> O, ale jak? <laughs>
No i jak? Zrobiło wrażenie? Jeśli nie, to musicie to zobaczyć i słyszeć na żywo. Serio, twierdza Srebrna Góra robi robotę. A teraz chodźcie, pokażę wam widok, który zostaje w głowie na długo. Zobaczcie sami.
O, tutaj się wchodzi na dach twierdzy, żeby zobaczyć te wielkie widoki. Skąd z twierdzy mogli tą armatą strzelać wroga. Patrzcie, jak to wygląda. Dobra, będąc już tutaj przy okazji, mam dla was kopertę z kasą. Schodząc z twierdzy, schowam tak, żeby o, troszeczkę głębiej, żeby tylko odwiedzający, oglądający widz widział. Przy zejściu z twierdzy, dachu twierdzy znajdziecie kopertę, w której jest kasa. Dajcie znać w komentarzu. A teraz idziemy jeść, chodźcie. Zanim pójdziemy zjeść, to zobaczcie, gdzie spaliśmy. Jaką nam komnatę przygotowali, chodźcie.
Jeśli chcecie nocować w klimacie totalnie innym niż zwykle, to jest strzał w dziesiątkę. Hostel mieści się w murach twierdzy. Ceglane ściany, grube mury, historyczny vibe, ale przytulnie i ze smakiem. Do tego dobra restauracja na miejscu. Jeden z tych noclegów, który naprawdę się pamięta. No i idealna baza wypadowa. Polecam z całego serca.
Patrzcie to.
Jak wyglądam? Raz w roku jest bal, na którym się wszyscy goście przebierają się właśnie w takie stroje i wtedy jest wyjątkowy klimat. Chyba pasuje mi, co? Korzystając tutaj z gościnności hotelu, pani nam tu zaproponowała, żeby zjeść rosół swojski, świeżo gotowany, więc za chwileczkę dostaniemy rosół, a na obiad, na główne danie dostaniemy schab. Kotlet schabowy. Już się nie mogę doczekać. To nie koniec odcinka, jeszcze jedziemy w 2 bądź 3 miejsca. Zobaczymy, jak nam czas i pogoda pozwoli, bo dzisiaj troszeczkę jest taka pogoda nietuzinkowa, że może się zmienić. Odwiedzimy jeszcze na pewno 2 miejsca, więc oglądajcie do końca. A jeżeli Wam się podobają takie formaty, to zostawcie suba i komentarz dla zasięgów, ponieważ dzięki Wam to dla Was będę tworzył takie materiały i ciekawsze, więc zdrówko.
Rosołek, moi drodzy, bardzo proszę.
O, jaki ładny.
Smacznego.
Dziękujemy. Dobra, testujemy. Taki makaron jest gorący, więc jak już mnie znacie, to wiecie, że to jest ogromny plus, jeżeli zupa jest ciepła. W ogóle jest mega tłusty, ale to na plus. Dobry jest, naprawdę bardzo dobry. Po takim ciężkim dniu rosołek się przyda. Jaka porcja.
Proszę, smacznego.
Dziękujemy. No, porcja jest potężna. A jak ładnie pachnie, nie? Jeszcze w ogóle takie fajne domowe fryteczki. Spróbujemy. Dobra, zacznę od frytki, bo o, tak ładnie wygląda. Takie, to nawet nie frytki, takie bardziej ćwiartki ziemniaka. Dobra, najlepsza część, czyli schabowy. O, jaki ładny bielutki w środku. Taką mniejszą część. Pyszny, gorący. Super. Uwielbiam schabowe. Teraz się czuję jak żołnierz po całym dniu służby na twierdzy. <laughs> Albo żołnierz jedli takie schabowe. <laughs> Smacznego. Już najedzeni po posiłeczku. Brzuszek wypięło, ale jedzonko naprawdę bardzo dobre, schabowe, o, petarda, uwielbiam. I naprawdę, jeżeli tu będziecie, to koniecznie zjedzcie sobie dobry obiadek, a my teraz lecimy dalej. Lecimy na punkt widokowy. Jesteśmy na moście wiszącym nad przełęczą Srebrna. Tam u góry miał być punkt widokowy, ale jest cały zalesiony, więc nic praktycznie nie było widać. Nawet tego wam nie pokazywałem, bo wydaje mi się, że i tak lepszy widok jest z samego fortu, ale jesteśmy właśnie na tym moście wiszącym i musiałem go wam pokazać, ponieważ no, on super stabilnie nie wygląda, więc zobaczcie, jak to wygląda w ogóle z boku, nie? Oby się nie zawalił, oby się nie zawalił. Nie, dobra, spoko, chyba się nie zawalił. <laughs> Nie no, stabilnie wygląda, aż takiej tragedii nie ma. No ale jeżeli ktoś ma taki jakiś lęk przestrzenny, to lepiej, żeby nie patrzył w dół, nie? Albo żeby szedł po prostu po tych belkach, które utrzymują. W sensie nie po tych, tylko po tych, nie? Lecimy teraz na wiadukt Kolei Zębatej.
Właśnie dochodzimy do wiaduktu kolei zębatej, tylko co jest, ponieważ powinniśmy być u góry, a jesteśmy na dole. Nie wiem, jak tego dokonałem, ale z drona to wam nagramy, bo już tam do góry nie będę szedł. O, ale stąd wygląda imponująco. W ogóle tutaj mi to przypomina troszeczkę ten most z Harry'ego Pottera, nie? Rewelacja. Ogólnie tutaj jest ścianka spinaczkowa. Ja się wyżej nie będę spinał, ponieważ nie jestem przygotowany, ale jeżeli ktoś jest fanem, to ogólnie naprawdę mega spoko. Możecie zobaczyć, da się wejść na samą górę. Ja nie będę wchodził, bo jednak bez sprzętu to może źle się skończyć, abym nie chciał spadnąć, bo kto by prowadził filmy, kto wam prowadziłby kanał, takie atrakcyjne filmy. Właśnie, zostawcie suba. No, zobaczcie, super ścianka ogólnie. Jak planowałem, ta twierdza aż tak spektakularna nie wydawała się, ale jak przyjechałem ją, zobaczyłem na własne oczy. Mam nadzieję, że to oddało to, co ja widziałem wam w tym odcinku, bo naprawdę warto tu przyjechać. Ona jest przeogromna, z dużą dawką historii i w ogóle emocji. Naprawdę, te wystrzały, te widoki robią wrażenie, a dodatkowo otoczenie, które tutaj jest, jest zielono, jest gdzie sobie chodzić na spacery, jeździć na rowerze, pływać na pontonie. Naprawdę robi to przeogromne wrażenie i te obszary tutaj, ta okolica jest mega, mega, więc warto, jeżeli będziecie mieli chwilę czasu, przyjedźcie tutaj, żeby takie rejony właśnie nie ginęły z mapy Polski.